Ale wcina, zobacz, jak wcina orzeszek. Jaka szczęśliwa, co?
Tak. Wujek Dobra Rada chciałby właśnie wszystkim polecić, którzy chcą spotkać wiewiórkę, żeby na Widzewie poszli do parku z orzechami i tam można dokarmiać o wiewiórki. Chociaż to pewnie niedługo potrwa, bo wiewiórek jest dużo i miasto niebawem coś zrobi z tym, że wiewiórek jest dużo.
Nie zrobi, nie zrobi.
No i będzie mniej wiewiórek, wiadomo.
Nie będzie, powiedz, karmimy wiewiórki.
No ale na razie, proszę bardzo. Wiewióreczki orzeszki jedzą, proszę bardzo.
Popatrz, popatrz, Septusiu, papa wiewiórce. Pa, wiewiórko. A jaka ładna wiewiórka, jakie ma ładne uszki.
Ale szybka jest. O Jezus, za szybko, za blisko podeszła do mnie aż. Tak.
Powiedz, niektóre wiewiórki biorą aż z ręki jedzonko.
Tak to wygląda. No, dziękujemy, do widzenia.
O, zobacz, stoi na tylnych łapkach.
O Jezus, stanęła na łap.
Ale stoi na tylnych łapkach.
O, stanęła, wyglądała przez chwilę jak potwór z bajki.
No.